Kogut prawdę ci powie. Dziś w Kaniowie dzień wesoły, moi kochani. Tu mamy ofiarowany bęben. W środku jakieś gadżety. Dostałem trochę złomu, plus trochę kolorku, ale to jest do obrania, bo tam są jakieś rury, zawory. A tu mamy grubiutki z połowów magnesem razem z flamingiem. Pozdrawiam cię, przyjacielu. Trochę cienkiego. Tam gdzieś jest zakopana szyna kolejowa, łupka. No i co? A tu na miejscu pasażera siedzą goście specjalni, dukaty aluminiowe. A tu wczoraj z brzegu rzeki wyciągnąłem taką ładną puszkę z napisem USSR, Ukraińska Socjalistyczna Republika. Także <laughs> nie przedłużając, jedziemy to sprzedać. Tak, moi kochani, jadę tą piękną aleją. Tutaj wiosna wybuchła. Padało, majówka była zimna, ale spójrzcie, jak przyroda to odczuła. No jest po prostu eksplozja zieleni. Tutaj jest ten świetny staw. Dzikie gęsi tutaj są. Wczoraj tutaj byłem. Perkozy dwuczube, rybitwy, krzyżówki, kurki wodne. No jest po prostu bajka. O, tu rybitwa nawet po drodze chodzi. O, widzicie? No to dobra, my jedziemy. My jedziemy sprzedać urobek i trzeba będzie zbierać nowy. Tu byłem wczoraj zaskoczony, bo tutaj przed nami, o tu dokładnie wypróżnił się ostatnio warsztat samochodowy i już ktoś to posprzątał. Znaczy ktoś, no gmina na pewno, nie? No bo po śmieciarzach trzeba sprzątać. No dobra, to ja się wyłączam i włączę się, jak już będzie urobek spieniężony. No i tak, moi kochani, ja już po spieniężeniu, urobek zamieniony na pieniądz i mamy w sumie 130 kg grubego, 13 kg cienkiego i 6,5 kg puszeczki zamienione na 145 zł. Czyli można by powiedzieć, że... O, kaczki płyną. 145 zł znalezione na ziemi i w wodzie. Taki wynik. A ja jadę dalej. Zostańcie ze mną. Prawda, że cudownie?
Ptaszki śpiewają, wiosna wybuchła. A tu? Co my tu mamy? Korzystając z okazji, że nie jestem ani nad brzegiem, ani tym bardziej w lesie, a zawodowy zbieracz złomu, pozdrawiam Cię, Robercie, wymyślił akcję Jeden worek dla świata. Mamy worki i bierzemy się do roboty. Już nawet mamy jeden plastik. Korzystając jeszcze bardziej z okazji, że jutro u mnie wywożą plastik i szkło, działamy tutaj z plastikiem i szkłem. No i tak, moi kochani, 10 minut, dwa wory pełne. Jest jakby czyściej. Widzicie, tam jeszcze zostało, ale to się po to wróci, nie ma problemu, jeszcze i tak opony trzeba wywieźć. To idzie jako plastik. Czyż nie jest cudowniej? Te nakrętki dla kolegi z Bestwiny zbieram, bo zbiera na jakieś chore dziecko. Także będzie na bieżąco, tam jakiś już woreczek jest, może nie za wielki. Pamiętajcie, kochani, nigdy nie zostawiajcie odkręconych butelek ani puszek z czymś słodkim czy po czymś słodkim w lesie, bo zabija to tysiące stworzeń, od gadów przez gryzonie po owady. Są na ten temat badania przeprowadzone. A ja tymczasem zabieram urobek. Polecam akcję Worek dla Świata. Pozdrawiam Cię, Robert, zawodowy zbieracz złomu. To wymyślił elegancko. Oczywiście, Mariusz Zwyczajny 50. Gratuluję 1000 subów. Elegancko, wierzyłem, że dobijesz i to szybciutko. No i co? No i tymczasem <laughs> borem lasem. Pozdrawiam. No i oczywiście Flaminga pozdrawiam. Trzymajcie się.